W kolejnym filmie na moim kanale jestem Jeż Jeżowy, to jest kolejny film. No i dzisiaj jest film z Crossbar Challenge z różnych pozycji, także przy okazji zostawcie suba, lajka i dzwona, przy okazji ze mną Warzywo.pl i też możecie wbić na mojego Instagrama, link w opisie, a my zaczynam pierwszą rundę, będzie ona stąd, trzy strzały, zobaczymy, jak wyjdzie.
Elo.
No trochę za mocno.
Bo jakże kto inny. Było blisko, bramka ładna, ale miała być poprzeczka.
Druga runda tej konkurencji, tutaj zobaczymy. No i trafiony. Do tej konkurencji ostatnia, zobaczymy, jak wyjdzie. No ładny gol, ale poprzeczka.
Ja strzelam i fajnie, bo gdybym trafił, bo przypominam, że kolega ma już jedną poprzeczkę trafioną, a to jest akurat ostatni strzał w tej pozycji. Spróbuję. Tak jak chciałem, tak zrobiłem.
Jakby remis, teraz zobaczymy. No ładny gol, ale to nie była poprzeczka.
Strzelam. Kolega przed chwilą bardzo ładną bramkę strzelił, ale to miała być poprzeczka. Spróbuję teraz ja. Też był ładny gol, ale to też miała być poprzeczka.
Nozy i dalej dogrywka, zobaczymy, jak teraz wyjdzie. No i trafione.
Bo kolega przed chwilą trafił. Jeśli trafi, to będzie dobrze. Bawimy się w kotka i myszkę.
Będzie to dogrywka, ale obym teraz trafił. No i trafione, było.
Dobra, teraz ja chyba ostatni raz. Może zabawa w kotka i myszkę się skończy. Chyba że trafię. No niestety, bardzo ładny gol, ale miała być poprzeczka.
I otóż teraz ona będzie z tego miejsca, ja poprzednio wygrałem, zobaczymy, jak teraz. No i trafione.
Pora na mnie. Zatkało mnie trochę, bo nie sądziłem, że można trafić z rogu. Nieważne. Teraz ja spróbuję. To miała być poprzeczka, a nie słupek, ale było blisko.
Jakby druga runda tej rozgrywki, zobaczymy, jak teraz pójdzie. No prawie, strzał był ładny, ale...
Już wypadałoby trafić. Jak trafię, to jestem Bogiem. No niestety.
Zobaczymy, jak teraz pójdzie. No gol był ładny, ale to nie była...
No nie liczę już na wygraną, aczkolwiek wierzę w siebie, więc możliwe, że trafię. Spróbujmy.
No i trafiłem.
I doszło do dogrywki ponownie. Zobaczymy, jak teraz wyjdzie. To trochę za nisko.
Do dogrywki. Ciekawe, jak ta dogrywka się potoczy. Ale było blisko, kurczę.
Zobaczymy, jak teraz to pójdzie. To znów za nisko.
Dobra, nie wiem, jak potoczy się ta rywalizacja, bo no tak jak było mówione, że to jest dogrywka, a jeszcze potem stamtąd. Dobra, postaram się trafić. Aj. No jak zawsze było blisko, ale to nie
Dalej dogrywka, no niestety. No ale zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Oj, trochę za nisko.
Zbliżamy się do końca tej dogrywki. Spróbuję trafić. Aj. Opadała ładnie, ale
Dobrze, oby ta dogrywka się teraz skończyła, bo mam dosyć tej rundy, chcę przejść do następnej. No trochę za nisko.
naprawdę, bo już oboje byśmy chcieli skończyć tą dogrywkę, więc bardzo się postaram. I tak to wyjdzie, że nie trafię. No nie ma. Trafiłem!
Więc z tego teraz rok zobaczymy, jak mi wyjdzie. Wtedy trafiłem za pierwszy, może teraz też. No ładny gol, przepiękny, no ale to nie
Kolega nie trafił, w takim razie może ja trafię za pierwszym razem. Było bardzo blisko, ale to nie poprzeczka, tylko powietrze.
runda, zobaczymy, jak teraz wyjdzie. No to nie za bardzo.
Tym razem? Może trafię za drugim. Nie, totalnie nie, to nie było to.
Ta runda i oby teraz nie było tej dogrywki, proszę. No nie, trochę za wysoko.
Mam nadzieję, że nie będzie dogrywki, bo fajnie byłoby to szybko skończyć, mniej więcej. Zobaczymy. Aj. Ładnie leciała, ale to nie było poprzeczka.
Lecimy teraz z dogrywką, no niestety coś musiało zdarzyć, ale zobaczymy. Było minimalnie, prawie
Było trafić. Nawet w dogrywce. Nie, to powinno być poprzeczka, nie zwykła strzała, nie.
dogrywką dalej. Zobaczymy. Ja chcę przejść poprzeczkę, zobaczymy, jak wyjdzie. Bo było też już minimalnie blisko, no zobaczymy.
Teraz ja. Fajnie byłoby to skończyć. Jest, trafiłem.
Niestety przegrałem. Zobaczymy, jak będzie w kolejnych. Też was przepraszam za długą przerwę, ale niestety nie miałem czasu za bardzo na nagrywki. Także przy okazji możecie zasubskrybować ten kanał, zostawić lajka i dzwona. Wbijcie też na kanał Warzywa, wbijcie na mojego Insta, macie link w opisie. No i ja to
I think I have survived, but I don't know.